Hej, witam Was w piątek, czyli w dzień poprzedzający nasze zawody. Dzień dosyć intensywny do tego stopnia, że to był mój obiad, czyli typowy jeździecki obiad w stajni. Z racji tego pośpiechu i masy zadań do zrobienia, możecie zobaczyć, że czegoś brakuje na tym nagraniu. Tak, brakuje siodła.
Dobrze, uwaga. Siodło jedzie z nami z powrotem, także teraz droga do domu.
Siodło zostało w transporcie, więc musieliśmy jechać do pana Wojtka z Ozorowic i niestety napastować go po nocach, czy przypadkiem siodło by nam jednak oddał, bo przydałoby nam się. Także sytuacja opanowana. Niestety nie jestem tak wielozadaniowa, żeby naraz kogoś rozprężyć i naraz nagrywać, a niestety nie miał kto nam tego nagrać, także musicie usatysfakcjonować się takimi małymi wstawkami. I w tym momencie Gabi jedzie swój pierwszy konkurs, czyli pierwszy półfinał amatorów. Tym, czym teraz się zajmujemy z Gabi, jest odzyskanie dalej pewności w parkurze i nie zabieranie Queence fuli, ponieważ jak widzicie, ta fula jest dosyć krótka, przede wszystkim do tego, że krótka, to jeszcze była dosyć wolna i taka mało aktywna, koń nie miał z czego skoczyć.
Grzej!
Nie jestem fanem dawania rad zawodnikom na parkurze, ale tutaj myślę, że takie szybkie otrzeźwienie mogło trochę otworzyć Gabi. <laughs>
Do przodu!
Tutaj no, ja jako trener życzyłabym sobie o wiele głębszy zakręt, ale ja wiem, że Queenka tam nie za bardzo lubi te świecidełka. No wypadałoby go o wiele bardziej przepchnąć wewnętrzną łydką, żeby ten szereg przyszedł nam po prostu o wiele prościej. Tutaj zresztą bardzo podobny zakręt, gdzie Queenka przechyliła się i straciła tak naprawdę równowagę, bardzo obciążyła wewnętrzne nogi i dopiero gdzieś tu łapią tą stabilizację wertykalną. Takie długie, proste do przeszkody są problematyczne dla jeźdźców, którzy lubią gdzieś tą fulę zabrać, ale jak widzicie, dogadały się co do fuli, nie została ona zanadto zabrana. No i w ten sposób dziewczyny kończą swój pierwszy wspólny parkour i uważam, że i tak im bardzo dobrze poszło, a Gabi w ogóle mówiła, że ona się cieszy, że nie było żadnej eliminacji i w ogóle pojechała na czysto i dokończyła ten parkour. To jest dla niej duże wow, także tym bardziej duma. Najważniejsze, co było do poprawienia w drugim przejeździe, czyli drugi półfinał amatorów teraz oglądacie, były zakręty, które troszkę utrudniały im zadania. Gabi musiała się teraz o wiele bardziej skupić na tym, by od tej wewnętrznej łydki Queen odchodziła w zakrętach, w których było to potrzebne, a tego brakowało. Do tego te zakręty, które są kwadratowe, czyli tak jak na przykład na szereg, no trzeba zaplanować dużo szybciej i użyć dużo mocniej domkniętych tych zewnętrznych pomocy, żeby to nie było takie poluzowanie, napięcie, poluzowanie, napięcie. Było widać, że kwadratowe zakręty wychodziły im nieco lepiej, jednak jeśli chodzi o te zakręty, w których prosiłam o to wypchnięcie wewnętrzną łydką, przynosiły dalej dużo problemu, gdzie Queenka właśnie lubi się położyć na tą wewnętrzną łydkę i trzeba czasem sobie pomóc mocniejszą zewnętrzną wodzą, przepchnąć wewnętrzną łydką, ponieważ jesteśmy na parkurze i niestety tutaj czasami trzeba użyć mocniejszych pomocy, żeby nie zrobić sobie krzywdy.
Między na przykład pierwszą połową pierwszego parkuru widzicie różnicę, jak Queenka już ma pozwolenie, żeby faktycznie zagalopować i te fule do tego ksera były naprawdę ładne, niezabrane. Te dwie przeszkody bardzo mi się podobały, ponieważ widzicie tutaj dużą świadomość regulowania fuli do przeszkody. Za przeszkodą pozwalamy sobie rytmicznie galopować. Jak gdzieś tam zbliżamy się do oksera, to lekka regulacja fuli, żeby znaleźć się minimalnie bliżej do niego. I uważam, że tutaj widać dużą świadomość, jeśli chodzi o tą długość i ta końcówka była elegancka. Dzisiaj bez żadnych dekoracji, ponieważ to były dopiero pierwsze dwa półfinały. Tak, ciekawe jest to, że na tych mistrzostwach dwa półfinały były jednego dnia. Daliśmy Queence dwa rodzaje siana, żeby mogła sobie wybrać, które <laughs> chce poskubać. Tak wygląda nasze miejsce po pierwszych dwóch półfinałach i czekamy na jutro, które tak naprawdę pokaże nam, czy damy radę zejść dalej. Dużo zależy od zrzutek, raczej się nie ścigamy. Jeśli któraś z dwóch dziewczyn miałaby zrzutkę, to mamy szansę być wyżej. Jeśli Gabi by zrzuciła, to jest szansa, że spadłaby trochę niżej, jeśli ktoś w finale pojechałby na czysto. Patrzcie, jak ten koń ładnie galopuje od samego początku. Nie jest to rozpędzone, rozwleczone, ale jest fajne, aktywne, bardziej na zadzie i to zdecydowanie obu bardziej pasuje. Tutaj był wyjątkowo trudny zakręt jak na mini, ale powiedziałabym, że mi w N C mógłby przynieść kłopot, ponieważ Queenka tutaj chciała zaatakować oksera, który jest na wprost, a musiała pojechać tą stacjonatę na prawo i troszkę za późno się zgadały co do tego, którą przeszkodę jadą. Tak czy siak udało się to ładnie wyratować i Queenka posłuchała, że okej, okej, to nie ta. Queenka była dużo aktywniejsza tego dnia, więc to wpadanie w zakręty było tym bardziej podkreślone i Gabi musiała być bardzo czujna i każdy zakręt sukcesywnie próbować ją przepchnąć, żeby ona na tą wewnętrzną łydkę odpowiadała i ładnie nam się wyginała w boku, a nie kładła. Widzicie tutaj, że ruda zaczyna już się troszkę zanadto wydłużać i to nie jest decyzja Gabi. Gabi, jak widzicie, tutaj ją skróciła, ponieważ zobaczcie, jak ciężki zakręt jej czekał. Gdyby Gabi pozwoliła jej wydłużyć się tak, jak ona chciała, to mogłyby po prostu w kolejnego ksera nie trafić. No na końcówkę Queen przejęła trochę stery. Ale jak jeden na dwadzieścia skoków wyjdzie blisko czy daleko, to też się nic nie stanie. Ważne, żeby temu koniowi wtedy nie przeszkadzać, pomóc mu oddać taki trudniejszy skok i jak widać udało im się, a nawet niechcący zajęły miejsce znowu na podium. Szczerze mówiąc, byłam święcie przekonana, że jest to konkurs dokładności, ponieważ przez te wszystkie lata, jak gdzieś byłam na zawodach, to mini L praktycznie zawsze było konkursem dokładności. Okazało się, że był to konkurs zwykły i fakt, że są na podium, w ogóle nie był spowodowany tym, że starałyśmy się robić skróty czy pędzić. Chciałyśmy się tylko rozgrzać, popracować nad zakrętami i dobrym galopem przed mistrzostwami. No ale tak przy okazji udało nam się zająć miejsce trzecie, także Dodatkowe flo, nie będziemy narzekać w żadnym wypadku. Ale fakt, że udało im się zająć miejsce na podium, na pewno bardzo wspomógł Gabi na duchu i zachęcił do tej jazdy w mistrzostwach dużo pewniej i znowu mamy fajny galop na start. Z racji, że Queenka zna już ten zakręt na tą stacjonatę, zaproponowałam Gabi szybszy zakręt i najechanie jej troszeczkę na skos. Dzięki temu, że koń już przeszkodę zna, to nie boimy się żadnych wyłamań, a dzięki temu trochę łatwiej jest jej powiedzieć, że na tamtego oksera nie chcemy jechać. Queenka jest koniem krzywym, więc widzicie tutaj, jak łatwo jest jej wygiąć się w prawo na zakręcie w lewo. Na szczęście w tej drugiej fazie zakrętu udało im się osiągnąć lewe ustawienie, dzięki temu szereg wyszedł na wprost i mogły ustalić sobie, gdzie jadą dalej. Fajne wyjechanie zakrętu do przodu, co często właśnie przynosiło im problemy. Tutaj utrzymanie tej fuli, zauważenie, że jest troszkę niepasująco, skrócenie, także duża świadomość jazdy w niedzielę, zdecydowanie można w ten sposób pojechać elkę, petkę i też by pojechały na czysto. Patrzcie na akcję tylnych nóg, koń jest skrócony, ale pięknie dalej maszeruje zadem. Tutaj miał być skrót, ale niestety dziewczyny po skoku nam się bardzo rozlazły i rozpłynęły na zewnątrz, brakowało tego domknięcia. Tutaj umówiłyśmy się na trochę aktywniejszy galop, więc dziewczyny rozciągnęły się troszkę, troszkę pogrzały i dzięki temu możemy powiedzieć, że zasada dwufazowego została zachowana troszkę aktywniej w drugiej połowie i elegancko utrzymujemy miejsce na podium. <laughs> Ona ma swoje priorytety. Ona jedzie dalej. <laughs> Powiem Wam, że przy takim momencie to można się wzruszyć. No nie wiedziałam, że wywołuje to tyle emocji, ale jeśli współpracujesz z kimś parę miesięcy, a potem widzisz go szczęśliwego na rundzie honorowej, to faktycznie może wywołać tonę emocji. Ja oczywiście zakładałam, że dziewczyny będą tylko i wyłącznie gdzieś tam wysoko i wszystko pójdzie jak po maśle i że będą same czyste przejazdy, ale mój zawodnik tutaj mówił, że cieszy się, że dojechał do końca i że nie było żadnej eliminacji, że się nie zaciął i nie spadł. Także można powiedzieć, że tym bardziej jestem dumna. Gabi zakładała jakieś upadki, jakieś wyłamania czy zrzutki, a tutaj mamy piękne cztery czyste przejazdy z wieloma rozwiązaniami technicznymi, szczególnie w niedzielę, więc widać to wyciąganie wniosków między pierwszym a drugim dniem. Mamy też duże otwarcie się na jazdę do przodu, na tą pewność i odwagę w parkurze, podejmowanie szybkich decyzji przy zachowaniu spokoju. Także no, nie można powiedzieć nic więcej niż to, że jest się dumnym, tak? <laughs>
Gratulujemy serdecznie. Miejsce trzecie Gabriela Moraniec, Queen Maxima. Serdecznie gratulujemy. Piękny ukłon. I poprosimy o rundę honorową za zwycięską parą, Matyldą Nowak, Pamelą.
Miejsce pierwsze Matylda Nowak, druga Klara Święczyńska, trzecia Gabriela Moracia.
No widać, kto się z kim ścigał. <laughs>
No i dziękujemy bardzo.
O! I oczywiście przed wyjazdem zasłużona nagroda dla konia zawodnika. No, ale nie dotykaj. Daj banana, ale nie